Bezrobocie. Na samą myśl o nim wielu ludziom włos się jeży na głowie. Jednak wszyscy spotykamy się z tym sformułowaniem niemalże codziennie. Regularnie jesteśmy informowani przez polityków i media, ile wynosi stopa bezrobocia i jaką politykę zatrudnieniową planuje przedsięwziąć rząd. Jednak czym tak naprawdę jest to bezrobocie? Czy rzeczywiście jest tak groźne? I czy nie moglibyśmy się go po prostu jakoś pozbyć? Definicja bezrobocia w zupełności wystarcza, aby poznać jego istotę. W skrócie, jest to sytuacja, w której chętne i gotowe podjąć pracę osoby nie mogą znaleźć zatrudnienia. Ktoś dociekliwy zapyta, dlaczego te osoby nie mogą znaleźć zatrudnienia? Cóż, powodów może być kilka. W tym odcinku omówimy pokrótce każdy z nich. Odpowiadając na pytanie, skąd się bierze bezrobocie, pewnych wskazówek możemy doszukać się, analizując różne jego rodzaje. Pierwszym z nich jest tak zwane bezrobocie frykcyjne, które tworzą osoby, które są tymczasowo bezrobotne i wkrótce wrócą na rynek pracy. Jest to bezrobocie krótkotrwałe, gdyż jego przyczyny związane są na przykład ze zmianą pracodawcy lub miejsca zamieszkania. Znacznie bardziej problematyczne dla społeczeństwa może okazać się bezrobocie strukturalne, które jest długotrwałe. Powstaje, gdy kwalifikacje, którymi odznacza się dana grupa pracowników, przestają być poszukiwane przez pracodawców. Dobrym przykładem może tu być kowal, który w średniowieczu był zawodem deficytowym, natomiast ciężko wyobrazić sobie jego sukces na dzisiejszym rynku pracy. Znany ekonomista Keynes również sformułował swoją teorię bezrobocia. Osoby bardziej zainteresowane ekonomią z pewnością kojarzą go z postulatem zwiększania popytu, więc nie powinno nikogo dziwić, że jego zdaniem bezrobocie występuje z powodu zbyt niskiego popytu w gospodarce. Ekonomiści klasyczni argumentują, że bezrobocie w gospodarce wynika z niewłaściwie działającego rynku pracy, który mógłby działać poprawnie, jednak jest zakłócany przez działanie, jak wiadomo często niedoskonałego, państwa. Według nich podwyższanie płacy minimalnej i powstawanie związków zawodowych sprawia, że mniej pracodawców jest gotowych zatrudnić dodatkowy personel, w efekcie czego ogólna liczba zatrudnionych jest mniejsza od potencjalnej. Niewłaściwa polityka państwa wobec rynku pracy może prowadzić do bezrobocia dobrowolnego. Jeśli zasiłki dla bezrobotnych są stosunkowo wysokie, alternatywny koszt pójścia do pracy może okazać się zbyt duży, aby osoba bezrobotna zdecydowała się ją podjąć. Bezrobocie cykliczne wiąże się z ogólnym stanem koniunktury. Jeśli gospodarka przeżywa recesję, pracodawcy redukują zatrudnienie, aby zminimalizować koszty i zwiększyć szanse przetrwania firmy. Natomiast gdy recesja się kończy, a gospodarka zaczyna ożywiać, pracodawcy zwiększają zatrudnienie. Skalę, do jak dużych wahań bezrobocia doprowadza koniunktura, dobrze obrazuje wykres bezrobocia w U S A.
W literaturze ekonomicznej można spotkać gotowe modele, które starają się określić przyczyny trwałego charakteru wzrostu bezrobocia. Są to: model ubytku kapitału ludzkiego. Jeżeli nakłady na szkolenia i rozwój umiejętności pracowników nie są wystarczająco wysokie i nie pozwalają nawet na utrzymanie nabytych już kwalifikacji, to mamy do czynienia z deprecjacją kapitału ludzkiego. Wywołuje to negatywny wstrząs popytowy, co prowadzi do bezrobocia. Model ubytku kapitału rzeczowego. Deprecjacja kapitału rzeczowego to czynnik, który blokuje rozmiary zatrudnienia i utrzymuje bezrobocie na wysokim poziomie. Ubytek ten ma trwałe konsekwencje.
Wśród pozostałych przyczyn bezrobocia wymienić możemy między innymi postępującą automatyzację, która w krótkim terminie wypiera z rynku siłę roboczą, jednak gospodarka to system naczyń połączonych. Maszyny, które wykonują pracę zamiast ludzi, musiały zostać skonstruowane, wytworzone, dostarczone, serwisowane i tak dalej, dając tym samym zatrudnienie. Bezrobocie to olbrzymi kłopot dla wielu gospodarek na całym świecie. Każdy z łatwością wymieni szereg problemów, jakie mogą spotkać każdego, kto nagle stanie się bezrobotny. Zaniżone poczucie własnej wartości, utrata statusu społecznego, apatia, nagłe pogorszenie sytuacji materialnej rodziny to tylko niektóre z wielu smutnych konsekwencji bezrobocia.
Jednak niektórzy ekonomiści dowodzą, że bezrobocie ma swoje plusy. Brzmi to dość szalenie, ale dzięki istnieniu pewnego zapasu siły roboczej, który objawia się istnieniem ludzi bezrobotnych, pracujący są bardziej zdyscyplinowani, starają się utrzymać swoją posadę, bo są świadomi, że na ich miejsce czeka kilku chętnych bezrobotnych. Bezrobocie w każdym kraju prezentuje się nieco inaczej. Wiele zależy od czynników takich jak mentalność ludzi, zapał do pracy, polityka socjalna, struktura gospodarki, które mogą się różnić między poszczególnymi krajami. Sprawia to, że nie istnieje globalna recepta na bezrobocie, a ewentualne działania polityków mogą pomóc ograniczyć bezrobocie doraźnie, ale nie ma mowy o trwałym pozbyciu się tego zjawiska w skali całego państwa.